Dzisiaj nie będę grał na harmonijce. <laughs> Obrazki nie z wystawy. Właściwie to nie lubię filmów o malarstwie. Widziałem kilka i przeważnie to, co mnie irytuje, to fakt, że reżyserom, realizatorom czy komu tam, kto przygotowuje plany, nie chce się poświęcić uwagi na to, żeby pokazać we właściwy sposób, jak malarz pracuje. Nie widziałem jeszcze takiego filmu, przynajmniej nie widziałem takiego filmu tyczącego malarstwa takiego jak ja uprawiam, takiego figuratywnego. Oczywiście są bardzo dobre filmy o sztuce, tak jak film Andrzej Rublow Tarkowskiego, wspaniały fresk, który wyczerpuje wszystkie możliwe aspekty pojęcia artysta, czy bycia artystą, czy bycie artystą w rzeczywistości. Ale takich filmów, które opowiadają prawdę o tym, jak powstaje obraz, czy jak tworzy się ten malarski wizerunek w głowie autora, a potem naprawdę w rzeczywistości, właściwie nie widziałem. Dlatego wolę filmy o jazzie. Filmy o jazzie są dla mnie bardziej intrygujące, ponieważ kompletnie nie znam się na graniu na saksofonie i na tych innych instrumentach, wobec tego wydaje mi się, że są bardzo prawdziwe. Ale był jeden taki film. To był film pod tytułem Pollock, nakręcony przez Eda Harrisa, w którym Ed Harris zagrał główną rolę, czyli Jacksona Pollocka, w którym na dodatek jeszcze Sam on malował, nauczył się malować jak Jackson Pollock i napisał scenariusz i bodaj czy nie zapłacił za produkcję tego filmu. Jackson Pollock był dla Eda Harrisa, wybitnego aktora, który przeważnie gra jakichś żołnierzy zakapiorów czy coś w tym rodzaju, pułkowników zbuntowanych, więc ten Jackson Pollock był dla Eda Harrisa kimś szalenie ważnym, kimś, kogo on po prostu podziwiał. <clears throat> No ja nie podziwiałem tak bardzo. Kiedy w 86 albo może 2 lata później, mając jakąś wystawę w Niemczech, trafiłem do Ludwig Muzeum w Kolonii. No i chodziliśmy sobie, chodziliśmy po tym Ludwig Muzeum. To jest tak zabawnie skomponowane muzeum, bardzo nowoczesny obiekt, które to muzeum łączy w sobie równocześnie sztukę dawną w swojej części i sztukę zupełnie nowoczesną. No tak się złożyło, że wtedy przynajmniej miałem taką ciekawą konstatację, że ludzie bardzo dużo czasu poświęcają na tą dawną sztukę, a tą nowoczesną przebiegają. No ja byłem młody wtedy dosyć jeszcze i nie zwracałem uwagi na inne elementy. W każdym bądź razie zapamiętałem ten obraz Jacksona Pollocka, który tam jest. Numer 15, bo obrazy Jacksona Pollocka są numerowane. Numer 15 z 51 roku, czyli ani nie jakiś wczesny, ani nie jakiś późny. Po prostu numer 15. Wszyscy znają obrazy Jacksona Pollocka, one są takie właśnie inaczej namalowane. W filmie Eda Harrisa doskonale to widać. Doskonale widać, jak artysta, który jest pod wpływem tego wszystkiego, co w sztuce zmienił Picasso i jego następcy, usiłuje znaleźć własną manierę, własny styl, własny sposób na wyrażenie tych emocji, które w nim są, tych przemyśleń, które w nim są. Niestety, kiedy się widzi obrazy bez przygotowania, bez kontekstu, kiedy się jest takim młodym jak ja, to to nie ma takiego wielkiego znaczenia. Dopiero po zobaczeniu tego filmu dotarło do mnie, jaki istotny jest ten numer 15. Ten numer 15 jest po prostu inny od tych, które na ogół wszyscy znamy, od tych takich, które w filmie Eda Harrisa widać, jak są malowane w taki sposób, że bierze Jackson Pollock, bierze taką puszkę z farbą, taką puszkę z rozpuszczalnikiem, miesza je ze sobą, wlewa do środka i później nabierając to na jakiś taki przedziwny instrument, jakiś rodzaj kwacza, jakiegoś takiego patyka ze szmatą, czy jakiegoś zużytego pędzla, układa swoje płótna, dosyć dużej wielkości są te płótna, takie gdzieś ponad 1,5 metra, układa je i rozlewając tą farbę w rozmaity sposób, uzyskuje jakby pewien rodzaj dynamiki całego tego płótna. To są bardzo znane rzeczy, one potem są wielokrotnie powtarzane, co oczywiście W żaden sposób nie dyskwalifikuje <laughs> wynalazcy tej metody. Wiem, że to boli, bo kiedy malowałem swoją kurtynę, największy obraz, jaki do tej pory stworzyłem, 8,20 na 4,60, to całą dolną partię miasta musiałem malować właśnie w takiej pozycji, ponieważ inaczej musiałbym leżeć. Obraz był na leżąco i całą tą partię malowałem dosyć precyzyjnie. Więc rozumiem, jak to boli. Rozumiem, jak Ed Harris, który specjalnie, zdaje się, przytył do tego filmu. Nie wiem, czy też nie zaczął pić, bo Jackson Pollock dosyć mocno popijał i na twarzy Eda Harrisa, czy to charakteryzator, <laughs> czy to tryb życia, pokazał dokładnie właśnie ślady picia po piciu. Dlaczego ten obraz jest ważny? Właśnie dlatego, że on jest nietypowy. W filmie bardzo wyraźnie pokazane są emocje i napięcie, które towarzyszy temu, jak rodzi się metoda, styl, maniera, czy jak rodzą się te obrazy, te inne obrazy, te takie, które Jacksonowi Pollockowi dały rozpoznawalność. Ale ten numer 15 jest tak jakby powrotem, takim rodzajem wycofania się z tych swoich poprzednich, z poprzednich jakby doświadczeń, z tych wcześniejszych obrazów. Jest to taki, nie wiem, jakby to określić, ukłon, takie jakby ugięcie się, ale nie w tym negatywnym słowa znaczeniu, tylko wręcz przeciwnie, taka próba jakby powstrzymania samego siebie i zrobienia obrazu, który jest bardzo podobny do obrazów, no na przykład do szkiców Maxa Beckmanna, czy do w ogóle ekspresjonistów niemieckich. Do czegoś, co już było, do niektórych partii w obrazach Picassa. Po prostu do tej sztuki, która już była wcześniej. Jest takie ograniczenie koloru, bo obraz jest czarno-biały, jest namalowany jakimś rodzajem żywicy na płótnie. Jest ten obraz taki jakby ascetyczny, a równocześnie pojawiają się tam takie, jakby to określić, takie fantomy, czy takie jakby prawie że materializujące się postacie, twarze, jakieś organiczne elementy. Można by poszukać też jakichś, powinowactw do bardziej realistycznych rysunków Pita Mondriana, na których on rysował drzewa. No, w każdym razie, patrząc na ten obraz, wiemy nagle, że mamy do czynienia z czymś, co już było, a równocześnie ma on tam wyraźnie zaznaczony idiom Jacksona Pollocka. No te jego takie rozlewajki od czasu do czasu się pojawiają. Prawdopodobnie był namalowany tą samą metodą. Nie wiem, być może później jakoś modyfikowaną takim normalnym malowaniem. Trudno mi powiedzieć. W każdym razie jest to dla mnie taki wyraźny dowód na to, Że proces twórczy, nawet takich artystów, których przeciętny widz przestaje oglądać, może zainteresuje go tylko to, że ten obraz kosztuje po prostu strasznie dużo pieniędzy. Przestaje oglądać, ponieważ nie ma z nim kontaktu, z tym obrazem. Przynajmniej wydaje mu się, że nie ma z nim kontaktu. Że proces twórczy przy takim obrazie to nie jest jakiś rodzaj knifu, jakiś rodzaj chwytu, który ma jakby skusić publiczność. Tylko to jest wielka praca nad samym sobą, wielka praca nad tym, żeby przełamać i uwierzyć w to, że coś, co się wymyśliło, ma sens. Mnie, wtedy, kiedy byłem pierwszy raz w Ludwig Muzeum i zobaczyłem ten obraz, najbardziej interesowało to, że ten obraz kosztował w tamtym czasie bodaj 1,5 miliona dolarów, czy troszkę więcej, nieznacznie. W tej chwili ten obraz pewnie kosztuje około 200 milionów dolarów. Upłynęło niewiele czasu. Jackson Pollock już wtedy był malarzem słynnym i cenionym, ale nie do tego stopnia jak w tej chwili. Może pędzle są niepotrzebne. Wystarczą nam puszeczki.